Z czego składa się ludzka odwaga? Po pierwsze, świadomość strachu. Odwaga zaczyna się od uznania i zrozumienia własnych lęków. To świadomość, że strach jest naturalną reakcją, ale nie powinien nas paraliżować. Po drugie, determinacja. To wewnętrzna siła i determinacja, by dążyć do celu pomimo trudności. Odwaga wymaga nieustępliwości i wytrwałości w obliczu przeciwności. Po trzecie, wrażliwość i empatia. Odwaga to także zdolność do okazywania wrażliwości i empatii wobec innych. To gotowość do działania w imię dobra innych, nawet jeśli wymaga to poświęcenia. Po czwarte, integralność. To trzymanie się własnych wartości i zasad moralnych, nawet gdy jest to trudne. Odwaga to działanie w zgodzie z własnym sumieniem i przekonaniami. Po piąte, akceptacja niepewności. Odwaga wymaga akceptacji, że nie wszystko jest pewne i przewidywalne. To umiejętność podejmowania decyzji mimo braku gwarancji sukcesu i gotowość do stawiania czoła nieznanemu.